Cześć, dzisiaj przez kilka godzin mam do dyspozycji motocykl Triumph Tiger dziewięćset w wersji Rally Pro. Motocykl, który został zaprojektowany przez Triumpha do jazdy po bezdrożach, więc sprawdzę, jak zachowuje się ten motocykl w terenie, ale również na asfalcie i podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami. A oprócz tego powiem Wam, jakie moim zdaniem warto zainstalować na tym motocyklu akcesoria motocyklowe. Dostajemy co prawda najwyższą wersję wyposażenia Rally Pro, ale jest kilka akcesoriów, które warto tutaj zainstalować. Zapraszam na ten materiał. Mógłbym powiedzieć Wam o specyfikacji technicznej tego motocykla, o koniach mechanicznych, momencie obrotowym, o skoku zawieszeń, średnicach tarczy, ale nie o to w tym materiale chodzi. Chcę Wam przekazać moje wrażenia po kilku godzinach jazdy na Tigerze dziewięćset Rally Pro. Więc zacznijmy od pozycji na tym motocyklu. W Tigerze dziewięćset Rally Pro kanapa y, kierowcy jest regulowana na wysokość. W tym momencie mam ustawioną kanapę w najwyższym położeniu i powiem szczerze, że pozycja jest tutaj bardzo wygodna. Spokojnie całymi stopami dosięgam do ziemi, nawet na lekko ugiętych kolanach, więc w moim przypadku, a mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i w przekroku osiemdziesiąt pięć centymetrów, nie mogę się do niczego doczepić. Pozycja na siedząca też jest bardzo wygodna, mamy sporo miejsca na, na kolana, kanapa jest wygodna, przynajmniej przez ten okres, przez który jeździłem na tym motocyklu, przez te kilka godzin nie zauważyłem, żeby coś doskwierało. Jeżeli chodzi o pozycję stojącą na tym motocyklu, to tutaj ta przednia część zdecydowanie ułatwia prowadzenie tego motocykla, trzymanie kolanami tego motocykla, więc tutaj też jak na razie nie ma się czego, do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o kwestię kierownicy i położenia tej kierownicy w terenie, to moim zdaniem przy moich gabarytach nie jest potrzebne dodatkowe podwyższenie tej kierownicy. Wystarczy ją delikatnie przestawić i, i jak najbardziej ergonomiczna pozycja jest i wygodna pozycja do jazdy w terenie, także większych modyfikacji w tym przypadku no, ten motocykl nie potrzebuje. Pierwszy raz miałem okazję jeździć silnikiem trzycylindrowym i do tego jeszcze z quickshifterem i muszę powiedzieć, że ten silnik naprawdę mi się spodobał. Mocy ma wystarczająco. Ciekawe jest to, że mamy tryby jazdy, możemy sobie dostosować te tryby do naszych oczekiwań, do naszych wymagań. Możemy zmienić opcję A B S-u, kontrolę trakcji, ale również reakcji na gaz. Pierwszy raz też jeździłem motocyklem z quickshifterem i uważam, że to jest niezwykle ciekawy wynalazek. Zmiana biegów w górę i w dół bez użycia sprzęgła jest niesamowicie wygodne, chociaż w tym motocyklu no, czuć takie szarpnięcie przy zmianie biegów, ale do tego pewnie trzeba się przyzwyczaić.
Prędkości maksymalnej Tigera dziewięćset nie sprawdzałem, bo myślę, że nie o to w tych motocyklach chodzi, żeby jeździć z maksymalną prędkością. Do przelotów, przelotów autostradowych jest on idealny, na kręte drogi też spokojnie ten silnik wystarcza i daje ten motocykl niesamowitą frajdę z jazdy. Dobrze się prowadzi, jest zwinny, dobrze wyważony, nawet podczas jazdy w terenie, kiedy stoimy na podnóżkach, to czułem, że no nie ma tutaj jakichś większych problemów z kierowaniem tym motocyklem kolanami. Jak dla mnie rewelacja. W tej wersji Tigera dziewięćset dostajemy bardzo bogate wyposażenie. Myślę, że warto zacząć od szyby. Szyba, która jest regulowana na wysokość, w najwyższym położeniu, jak dla mnie świetna ochrona przed wiatrem przy prędkościach autostradowych. Natomiast przy małych prędkościach w terenie, kiedy pojawiają się nierówności, to nawet kiedy jest obniżona maksymalnie, to jednak troszkę ją słychać, jak gdzieś tam uderza. No ale do tego pewnie trzeba się przyzwyczaić. Kolejna sprawa to wyświetlacz. Siedmiocalowy wyświetlacz, ogromny i niezwykle dobrze widoczny. Jest tutaj wszystko dobrze widoczne, oprócz jednej rzeczy, czyli obrotomierza, który no, jednak jest gdzieś tam na tym wyświetlaczu ukryty i trzeba się dobrze, dojrze, przy, dobrze przyjrzeć, ale specyfika pracy tego silnika znowu nie wymaga tego, żebyśmy cały czas na obrotomierz patrzyli. Triumph zadbał o komfort użytkowania tego motocykla, czyli mamy tutaj podgrzewane manetki, mamy podgrzewaną kanapę kierowcy i podgrzewaną pasażera, a przycisk do podgrzewania jest tutaj ukryty po lewej stronie, więc jest to podgrzewanie niezależne. Myślę, że warto wspomnieć również o zawieszeniu. Zawieszenie, które jest w pełni manualnie sterowane, regulowane. I to moim zdaniem jest ogromny plus, plus tego motocykla, że nie komputer steruje, ale to my możemy sobie dostosować tak naprawdę pracę tego zawieszenia do naszych oczekiwań i do tego, czy akurat użytkujemy ten motocykl w terenie, czy na asfalcie. W tej wersji wyposażenia dostajemy również crashbary dolne i płytę pod silnik oraz stopkę centralną. Natomiast te gmole górne, które tutaj widzicie, to jest akcesorium dodatkowe i zamontowanie takich crashbarów wymaga relokacji oświetlenia LEDowego przeciwmgielnego, które jest tutaj seryjnie montowane właśnie w tej wersji Tigera. Lampa przód, lampa tył i kierunkowskazy to wszystko jest LEDowe, natomiast jak świeci ta lampa w nocy, tego niestety nie mogłem sprawdzić ze względu na to, że miałem wypożyczony ten motocykl tylko na kilka godzin. Co mi się jeszcze w tym motocyklu spodobało? Spodobało mi się to, że mamy tutaj sety pasażera, które są odkręcane, więc możemy je zarówno z lewej, z prawej strony odkręcić i kiedy jeździmy sami w terenie, to możemy też zadbać o swoje bezpieczeństwo, o swoje nogi i no, jakoś tak zminimalizować ryzyko kontuzji.
Wydech. Wydech, który seryjny tutaj wydech jest moim zdaniem bardzo dobrze wykonany, jeżeli chodzi o wygląd i o brzmienie, więc tego naprawdę nie trzeba wymieniać od razu. Natomiast jeżeli ktoś chce zredukować wagę, zmienić oczywiście brzmienie tego silnika, no to są dostępne akcesoryjne tłumiki. Warto zwrócić uwagę na koła. Mamy tutaj motocykl, który jest zaprojektowany do jazdy w terenie, więc mamy koła szprychowe, dwadzieścia jeden cali z przodu i siedemnaście z tyłu. Natomiast słabym punktem tego zestawu jest to, że dostajemy opony, które niekoniecznie są typowo offroadowe. Ale to chyba świadczy o tym, że większość jakby właścicieli Triumpha dziewięćset pewnie w wersji Rally Pro pewnie w teren go nie zabierze. A ci, którzy będą chcieli to zrobić, no to muszą pomyśleć ewentualnie o zmianie opon na bardziej terenowe. Tak się prezentuje wyposażenie tego motocykla i naprawdę no, ten motocykl dobrze się prowadzi, jest bardzo dobrze w tej wersji wyposażony, ale myślę, że są pewne akcesoria, które warto mimo wszystko na tym motocyklu zainstalować. A jakie? No to już Wam wymieniam. Zacząłbym od montażu osłony lampy przedniej. Z doświadczenia wiem, że w terenie kamienie i gałęzie lubią trochę lampę porysować, więc tutaj na pewno w Tigerze zamontowałbym osłonę na przykład Touratecha. Jeżeli chodzi o kierownicę, to handbary, które są tu seryjnie montowane, wyglądają na dość solidne. Są co prawda z tworzywa, ale też byłem sceptycznie nastawiony do takich handbarów, korzystając z K T M-a siedemset dziewięćdziesiąt Adventure, z oryginalnych e, handbarów. I powiem szczerze, że do tej pory jeszcze ich nie wymieniłem, a leżał już naprawdę sporo razy w terenie. Więc tutaj pewnie będzie podobnie, a nawet jeżeli coś by się z nimi stało, to możemy akcesoryjnie zamontować ha-, handbary Barkbustera z aluminiowym rdzeniem, z listkami, na przykład z szalkami V P S. Dzięki temu zabezpieczymy swoje dłonie i tę część kierownicy. Lusterka wystają trochę poza obrys kierownicy, więc zapewne wymieniłbym je na składane, żeby je ochronić przed złamaniem w terenie. Proponuję tutaj rozwiązanie Double Take Mirror, które mam w K T M i które świetnie się sprawdza i na tym motocyklu zapewne też. Zamontowanie nawigacji G P S czy telefonu na kierownicy nie będzie stanowiło problemu. Mamy tutaj naprawdę sporo miejsca i można wykorzystać na przykład uchwyty RAM Mounts albo uchwyty Quadlocka. W tej wersji wyposażenia, w wersji Rally Pro, dostajemy płytę pod silnik i crash bary w zestawie. Natomiast ten motocykl moim zdaniem wymaga jednak lepszej ochrony. Na pewno powinniśmy zamontować crash bary górne, które będą chroniły zbiornik paliwa i chłodnicę. Możemy zamontować crash bary na przykład S W Motoka czy Touratecha, ale oprócz crashbarów górnych warto jednak zdecydować się na zamianę oryginalnej płyty na akcesoryjną, dlatego że ta oryginalna nie chroni zbyt dużej części silnika i kolektorów, więc warto jednak o te części silnika zadbać, wymieniając właśnie oryginalną płytę na akcesoryjną. Myślę jednak, że warto pomyśleć o zabezpieczeniu amortyzatora tylniego. Mamy tutaj z tyłu dość duży prześwit, przez który dostają się kamienie i błoto i mogą uszkodzić amortyzator, więc warto pomyśleć o jakiejś osłonie.
Podróżnicy powinni zdecydować się na system bagażowy. Jeżeli nie bagaż miękki, to stelaże pod kufry. I tutaj jest sporo możliwości. Touratech, S W Motech, Givi Kappa czy Hepco Becker. Wszyscy ci producenci robią stelaże do tego motocykla. Możecie zdecydować się ewentualnie na oryginalne stelaże, które trochę przypominają markę Givi, bo rzeczywiście Givi robi dla Triumpha stelaże, ale musimy pamiętać o jednej rzeczy, mianowicie o tym, że te stelaże oryginalne mają trochę inny rozstaw mocowań, więc jeżeli wybierzecie oryginalne stelaże Triumpha, to kufrów akcesoryjnych Givi czy Kappa nie zamontujecie na tych stelażach. Musicie wybrać, albo idziecie w oryginał, albo wybieracie akcesoria. Myślę, że w Tigerze dziewięćset nie jest potrzebna osłona zbiorniczka płynu hamulcowego tylniego, dlatego że on jest umiejscowiony w takim miejscu, że subframe chroni ten zbiorniczek płynu hamulcowego. Natomiast yy, zamontowałbym jednak poszerzenie stopki bocznej, żeby można było parkować tym motocyklem również w terenie. Poszerzenie na przykład Touratecha czy S W Motecha. Całą listę akcesoriów, które wymieniłem, zostawię w opisie, więc tam możecie ewentualnie przejrzeć, co zamontowałbym właśnie konkretnie do tego motocykla. Przez te kilka godzin jeździło mi się bardzo dobrze na Triumphie Tigerze w tej wersji wyposażenia. Powiem szczerze, że chciałbym tym motocyklem pojeździć dłużej, bo wtedy na pewno wyszłyby jakieś plusy i minusy tego motocykla. Jak na razie jestem pod bardzo dużym wrażeniem tego, jak został ten motocykl zaprojektowany i wierzę, że przy zmianie opon na bardziej terenowe, w terenie naprawdę tym motocyklem można robić cuda. Czy bym go zamienił za K T M A siedemset dziewięćdziesiąt Adventure wersji R? Jeszcze nie wiem, musiałbym tym motocyklem pojeździć, ale jeżeli chodzi o klasę średnią turystycznych enduro, to jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa opcja. Dzięki za uwagę, napiszcie w komentarzach, jakie są Wasze wrażenia na temat tego motocykla i oczywiście do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!